No cześć, nazywam się Sara. Właśnie po raz pierwszy będę nagrywać ten swój filmik i będę śpiewać Kawka na wynos. Pewnie znają co nie inni. Na pewno znacie. I no nie wiem, czy wszyscy znają. I nazywam się Sara, mówi i w ogóle mam 7 lat. Chodzę do pierwszej klasy i to jest mój pierwszy filmik. Tak. Pierwszy filmik, a tamte filmiki to one były tylko takie pokazowe, żebym się wytrenowała i żebym była taka wow, taka i wiecie. Dobra. To no i pierwszy filmik będę z Ritą. Chodź tu, Rita.
Hej.
Właśnie znacie jej kanały, ona ma piękne. Cudowne.
Sara chciałaś po mnie zrobić ten kanał i nazwa Sara Śpiewa. No i po prostu chciała po mnie, bo ja tak dużo filmików i chciała po mnie, ale w ogóle super. I dzisiaj będziemy nagrywać kawkę na wynos. I mamy tu naszą Sanah do tej kawki. No więc zaczynajmy.
Wynos dzisiaj towarzysz mi. To cappuccino włączę będzie fit, wszystki rozkiszmy, całe noce mi się śni, gdzie Romeo był. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end. Me vibrato chciało dalej się znieść, ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu, a w mej głowie luz. O, ale bez hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje dreszcz, ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś. Na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. Hardkorowo pada deszcz, tak na maksa uśmiechnięta. Nie przyszła, a o 8 miała być. Widzę na Insta kawkę woli sama pić, ale ze mnie cwan, teraz szansę Kolor.
Już cię widzą.
Ale
Kotek ze mną.
Tańczy. Czekaj.
Maksa wieje dreszcz, ja łagodnie uśmiechnięta. Tak gdzieś na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. O, hardkorowo pada deszcz, tak łagodnie uśmiechnięta.
Dawaj, tańcz.
A nie mam siły się, dziś poznałem cud.
No nie tańczysz.
No, czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, łagodnie uśmiechnięta.
No weź ty kocie Ej, ja. Ej, ja.
Ty, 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 luźno już. Hardkorowo pada deszcz, tak na ładnie uśmiechnięta.